Cześć, witajcie ponownie, widzicie się ze mną, natomiast z moim gościem pierwszy raz, docent Wojciech Marlicz, gastroenterolog. Będziemy dzisiaj rozmawiać o dolegliwościach ze strony przewodu pokarmowego, szczególnie przy metforminie, ale też po prostu o zespole jelita drażliwego i w ogóle skąd te dolegliwości się biorą. Więc dzień dobry, panie doktorze, i, i super. Mam nadzieję, że już jesteście z nami i dajcie znać, czy nas słychać dobrze i czy wszystko jest ok. Będziemy zaraz zaczynać rozmowę. Jeżeli będziecie mieć jakiekolwiek pytania w trakcie wykładu, napiszcie je na czacie, będziemy też na bieżąco odpowiadać i, i informować o wszystkim. Na sam początek chciałabym zacząć takie pytanie wprowadzające do, do całej rozmowy. Skąd tak naprawdę biorą się te problemy jelitowe przy, przy zespole jelita drażliwego? Dużo osób, naszych podopiecznych, naszych słuchaczy, czytelników narzeka na te problemy. Często to jest taki moment, w którym na przykład zaczynają się zdrowo odżywiać, przychodzą na jakąś dietę inną niż, niż wcześniej, no i nagle mówią, nie mogę jeść tak dużo warzyw, bo nagle pojawiają się problemy albo zniechęcają się do tego zdrowego stylu życia, no bo gdzieś te dolegliwości są uporczywe i, i męczące. Jak to wygląda?
Dzień dobry, przede wszystkim witamy w Szczecinie.
No.
Dziękujemy za trud, że Pani tu przyjechała. Dzień dobry Państwu. Bardzo miło jest mi Państwa powitać i porozmawiać na te tematy. Faktycznie dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego dotyczą bardzo wielu osób i nie jest to temat nowy. Taki, takie pojęcie jak zespół nadwrażliwego jelita został uknuty już ponad sto lat temu i przez wiele, wiele lat jest bardzo ważnym problemem, który dotyka wielu osób. Jest też problemem takim diagnostycznym i leczniczym. Dziś przez wiele lat mówiliśmy o tak zwanych zaburzeniach czynnościowych przewodu pokarmowego. Dlaczego czynnościowych? Dlatego, że nasze poszukiwania, żeby znaleźć odpowiedź, dlaczego takie dolegliwości występują, często kończyły się fiaskiem, czyli pacjent miał wykonywane badania endoskopowe, U S G, badania biochemiczne. E, nic nie wychodzi, wszystko jest ok, a dolegliwości są. Jakie dolegliwości? Bóle brzucha, wzdęcia, odbijania, zaburzenia rytmu wypróżnień. I przez wiele lat nie wiadomo było, dlaczego tak się dzieje. Dużą rolę oczywiście odgrywa stres i o tym wiadomo już od dawna. Ale mniej więcej od dwudziestu do trzydziestu lat tym tematem zainteresował się profesor Drossman. Jest to założyciel tak zwanej Fundacji Rzymskiej, mhm. która opracowuje tak zwane kryteria rzymskie. W tej chwili mamy tak zwane kryteria rzymskie czwarte, które obowiązują od dwa tysiące szesnastego roku, które na podstawie różnych badań, które przeprowadzono i klinicznych, i doświadczalnych, Dowiedzieliśmy się trochę więcej, jaka jest przyczyna. I przyczyną są zaburzenia tak zwanej osi mózgowo-jelitowej. I w tej chwili to oczywiście ten termin zaburzenia czynnościowe przewodu pokarmowego funkcjonuje, ale coraz częściej mówi się o zaburzeniach osi mózgowo-jelitowej. I w to wchodzi bardzo wiele zespołów, bardzo wiele objawów, a do najczęstszych należą dwa, czyli wspomniany już zespół nadwrażliwego jelita, czy zespół jelita nadwrażliwego. On dotyczy głównie dolegliwości ze strony jelit, czyli są to, jest to ból brzucha połączony ze zmianą rytmu wypróżnień, czyli pojawia się zaparcie i ból brzucha, albo biegunka i ból brzucha, albo te wypróżnienia są nieregularne, raz jedno, raz drugie, uczucie niepełnego wypróżnienia. A drugi zespół to jest tak zwana dyspepsia. Dyspepsia, mówiąc po polsku, w języku polskim, niestrawność. Jest to tak zwana dyspepsia czynnościowa, czyli też nie znajdujemy przyczyny dolegliwości w prostych badaniach. Dotyczy górnego odcinka przewodu pokarmowego, czyli mówiąc o dyspepsji, raczej myślimy o dwunastnicy, żołądku i są to różnego rodzaju objawy, jak uczucie ciężaru w nadbrzuszu, uczucie pełności, odbijania. Może występować zgaga, nie jako objaw dominujący, bo jeżeli mamy tylko zgagę, to raczej jest to symptom objaw choroby refluksowej. Tak więc te dwa zespoły, dyspepsia czynnościowa i zespół jelita nadwrażliwego, są najczęstszymi zespołami wchodzącymi w skład właśnie zaburzeń osi mózgowo-jelitowej. I tutaj wiemy więcej, dla, dlaczego tak się dzieje. To, to, to te zaburzenia osi mózgowo-jelitowej dotyczą przede wszystkim mikrobioty. Mikrobiota jest ważnym elementem tej osi mózgowo-jelitowej. Wchodzi w skład tak zwanej bariery jelitowej, która występuje w jelicie, jest dosyć dynamiczną strukturą i w skład tej bariery jelitowej wchodzą komórki układu odpornościowego, zakończenia nerwu błędnego, komórki układu immunologicznego, śródbłonek, limfa. I oczywiście mikrobiota pełni ważną rolę i ta mikrobiota podlega różnym dynamicznym zmianom. I takie sytuacje, które bardzo tą mikrobiotę zaburzają, to jest właśnie stres, często nieuświadamiany przez nas, który dotyczy właśnie tego obwodowego układu nerwowego. Dieta, wiele produktów powoduje zmiany składu i funkcji mikrobioty i takie produkty typu FODMAP, czyli zawierające bogate węglowodany, które łatwo podlegają fermentacji, mogą mikrobiotę zmieniać i wywoływać dolegliwości. I szereg innych czynników, chociażby leki. Wiele leków, które mają działanie różne, na przykład leki przeciwbólowe mogą zmieniać mikrobiotę jelitową, inhibitory pompy, które stosuje się właśnie w leczeniu tych objawów, ale czasami to może być takie błędne koło i te leki szkodzą.
Metformina, która jest stosowana w leczeniu cukrzycy, otyłości, insulinooporności, ma bardzo korzystne działanie. To korzystne działanie na insulinooporność polega na modulowaniu mikrobioty, ale z drugiej strony też może indukować wiele szczepów, które z kolei wzmacniają fermentację i powodują zaburzenia pracy przewodu pokarmowego.
No właśnie, jak już wspomniał Pan o metforminie, to jest oczywiście najczęściej zalecany teraz lek u, u, u osób z insulinoopornością i faktycznie ma to działanie fantastyczne, pomaga uregulować tą gospodarkę węglowodanową, obniżyć poziom glukozy, insuliny, no i faktycznie pacjenci są bardzo zadowoleni. Natomiast pojawia się największy, główny problem, który najczęściej zniechęca pacjentów do, do stosowania metforminy i czasami po prostu muszą odstawić ten lek. To są właśnie problemy jelitowe, które najczęściej na samym początku stosowania metforminy występują. U niektórych osób one faktycznie po jakimś czasie, nie, nie, niedługim czasie, po kilku dniach mijają i wracają do równowagi. Natomiast są osoby, które po prostu przewlekle męczą się z biegunkami, z wzdęciami, z bólami brzucha przy metforminie. I, i teraz no właśnie, jak sobie z tym radzić i z czego to, to wynika i, i co by tutaj Pan polecił?
No właśnie, ważne jest, żeby ustalić ten związek przyczynowo-skutkowy, bo nie zawsze dolegliwości, które występują, są spowodowane przyjmowaniem metforminy. Czyli żeby powiązać czasowo, czy te dolegliwości występowały już przed podaniem, zażywaniem tego leku, czy w trakcie, czy po. Nie zawsze należy od razu z tej metforminy rezygnować, ale może okazać się, że na podstawie wywiadu i, i różnych badań, wyników okazuje się, że jednak ta metformina jest przyczyną. A przyczyną, dlaczego metformina daje te zaburzenia ze strony przewodu pokarmowego? Dlatego, że ona stymuluje wzrost niektórych bakterii o działaniu właśnie silnie fermentacyjnym. Do nich należy na przykład Escherichia coli. Niektóre rodzaje Escherichia coli są indukowane przez metforminę, jest to działanie niepożądane. Więc można albo zmniejszyć, obniżyć dawkę tej metforminy, albo starać się tak zmodyfikować dietę, żeby zredukować liczbę tych bakterii Escherichia coli. No i takimi substancjami, które skutecznie hamują, konkurują z Escherichia coli w przewodzie pokarmowym, są probiotyki. Różne szczepy probiotyków. Lactobacillus plantarum na przykład ma bardzo dobre badania, jeżeli chodzi o taką kompetycję i konkurowanie z, z, z metforminą. Możemy to wzbogacić o błonnik rozpuszcz- rozpuszczalny, bo mamy błonnik rozpuszczalny, nierozpuszczalny. Błonnik nierozpuszczalny może te dolegliwości jeszcze potęgować, nasilać. Więc błonnik rozpuszczalny. Możemy właśnie eliminować te produkty, które wzbudzają, wzbudzają fermentację, na przykład jabłka, gruszki. Paradoksalnie na przykład śliwki. Śliwki też są bogate w FODMAP. Śliwki często stosowane przez pacjentów z zaparciami, żeby pomóc sobie. One paradoksalnie mogą też te dolegliwości nasilać. Tak więc przez wsparcie prebiotyczno, probiotyczno, dietetyczne możemy redukować te działania niepożądane metforminy. To dotyczy, ten problem dotyczy mniej więcej dziesięć do trzydziestu procent pacjentów przyjmujących metforminę. No oczywiście może być tak, że pomimo tych naszych starań dalej jest nietolerancja na metforminę, no i niestety może to być powodem, że tą metforminę należy odstawić. Można ją odstawić na jakiś czas i po pewnym czasie znowu próbować do niej wrócić. Trzeba też pamiętać, że te modyfikacje mikrobioty jelitowej nie występują tak szybko. To nie jest tak, że odstawimy na przykład jabłko, gruszkę i na drugi dzień już będziemy mieć super jakieś efekty. To czasami mówi się, żeby taka dieta FODMAP, nisko FODMAPowa zadziałała, musi minąć dwa trzy tygodnie. Tak więc powinniśmy mniej więcej ten czas dwa, trzy, cztery tygodnie przeznaczyć na, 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 na modyfikację tej, tej mikrobioty. Tak więc można ewentualnie odstawić metforminę, próbować właśnie brać prebiotyki, probiotyki, eliminować niektóre produkty z diety i na przykład po miesiącu spróbować tą metforminę znowu włączyć do, do leczenia.
Tutaj e, też <clears throat> endokrynolodzy czy diabetolodzy, którzy przypisują metforminę, czasami stosują taki zabieg, e, że albo zmieniają na przykład preparat metforminy na innego producenta, więc nie wiadomo, czy to kwestia substancji pomocniczych, mogą tutaj...
Może tak być, tak, oczywiście.
Mhm.
Zawsze warto
Albo wolniejsze zwiększanie dawki, żeby zmniejszyć jakby
albo właśnie wolniejsze zmniejszenie dawki, nie od razu ta pełna dawka. Mhm. Zawsze ta zamiana preparatu działa. Z doświadczenia wiem, że różne leki y, y, mają różnego rodzaju substancje pomocnicze i może być to kwestia też substancji pomocniczych, także takich no jakiejś nietolerancji, tak, są różnego rodzaju wypełniacze, kapsułki mają różny skład, niektóre zawierają na przykład laktozę, mogą zawierać jakieś fragmenty innych białek, które mogą działać uczulająco, także taki, taki zabieg warto na pewno wykonać.
jakiejś nietolerancji na, na, na te substancje, czy... Jest to jedna z możliwości, że, żeby, żeby gdzieś się wyminąć.
Jest to racjonalne, tak, tak.
No dobrze, a jak już pojawiają się te problemy jelitowe przy zespole jelita drażliwego, który z probiotyków Sanprobi byłby tutaj odpowiedni dla takich osób?
No, <laughs> trzeba powiedzieć tak, że probiotyki w zespole jelita nadwrażliwego mają dosyć dobrą literaturę i, i poza pracami, które w sposób oryginalny dokumentują ich działanie, a tych prac jest sporo, poczynając od chyba najbardziej, najlepiej cytowanej pracy na świecie z ośrodka szczecińskiego, pana doktora Niedzielina, który jeszcze dwadzieścia lat temu bronił doktorat stosując Lactobacillus plantarum dwa dziewięć dziewięć V u pacjentów z nadwrażliwym jelitem tutaj w Szczecinie. To od tego czasu oczywiście tych badań powstało bardzo dużo i nie sposób jest wszystkie badania ogarnąć, ale można skoncentrować się na rekomendacjach, na rekomendacjach różnych towarzystw. W Polsce mamy z dwa tysiące osiemnastego roku rekomendacje Polskiego Towarzystwa Gastroenterologii, które rekomenduje raczej jednoszczepowe probiotyki niż wieloszczepowe w leczeniu zespołu nadwrażliwego jelita i z takich dostępnych na rynku są trzy preparaty. To jest Lactobacillus plantarum dwa dziewięć dziewięć V, Bifidobacterium infantis i Saccharomyces boulardii.
Trzeba powiedzieć, my niedawno opracowaliśmy pewien raport, jeżeli chodzi o rekomendacje i doszukaliśmy się siedemnastu zaleceń różnych towarzystw. To są zalecenia japońskie, zalecenia niemieckie, zalecenia amerykańskie, zalecenia brytyjskie. czternaście z tych rekomendacji jest pozytywnych, czyli te towarzystwa rekomendują probiotyki. Trzy, cztery mówią, że jeszcze jest niewystarczająca wiedza, żeby rekomendować probiotyki, ale większość rekomenduje. Większość tych towarzystw nie rekomenduje konkretnych szczepów albo wymienia kilka czy kilkanaście szczepów, które można stosować. Ale powołując się na ostatnie rekomendacje, które ukazały się w kwietniu, to są rekomendacje Brytyjskiego Towarzystwa Gastroenterologicznego, na podstawie metaanalizy różnych prac to towarzystwo stwierdza, że najlepiej działają pałeczki kwasu mlekowego. Ten efekt jest lepszy niż w przypadku Bifidobacterium czy Saccharomyces. Natomiast ten efekt korzystny pałeczek kwasu mlekowego jest głównie dzięki pracom opublikowaną z Lactobacillus plantarum dwa dziewięć dziewięć V. My dokonaliśmy takiej własnej metaanalizy i okazuje się, że ten szczep ma najbardziej korzystne działanie, jeżeli chodzi o zespół nadwrażliwego jelita. Jak długo takie probiotyki podawać? Towarzystwo zaleca dwanaście tygodni, taki okres, żeby stwierdzić, jak probiotyk działa. Tak więc z własnego doświadczenia wiemy, że Lactobacillus plantarum dwa dziewięć dziewięć V działa bardzo korzystnie, u-, zwłaszcza u pacjentów z postacią biegunkową, z postacią wzdęciową. Trochę trudniej jest radzić sobie u pacjentów z postacią zaparciową. Tutaj tro-, tro-, troszeczkę inna strategia. No i oczywiście będą pojedyncze osoby, które, które będą wymagały też innego, innego, innego postępowania. To postępowanie w tych zaburzeniach czynnościowych powinno być holistyczne i tutaj oczywiście jeden probiotyk może sprawy nie załatwić. Musimy też bardzo zwracać uwagę na styl życia, czyli żeby pacjent miał odpowiednią ilość snu, żeby były dobre relacje w rodzinie. Co z tego, że będzie miał najlepszą opiekę medyczną, najlepsze leki, jak styl życia będzie wymagał zmiany, albo na przykład będą konfliktowe sytuacje mhm.
Jak styl życia będzie wymagał...
w rodzinie, że pacjent wraca do domu, a tam są kłótnie, nerwy, czy złe relacje w pracy. To wszystko musimy brać pod uwagę. Relacja lekarz-pacjent, lekarz-dietetyk, to jest bardzo ważne. Co z tego, że lekarz będzie serwował najlepsze leki, jak ta relacja będzie polegała na braku zaufania. Nawet są takie powiedzenia, że najsilniejszym lekiem jest sam lekarz. Nieważne co daje, co, co daje, tylko ważne kto daje.
To są bardzo ciekawe rzeczy, które Pan mówi.
To...
Ja zresztą, zresztą doskonale wiecie, że ja zawsze popieram właśnie takie podejście, żeby przede wszystkim zacząć też od tej jakości swojego życia, bo zmiana jakby dieta, ruch, to wszystko są takie rzeczy podstawowe. Wiadomo, że leki, natomiast to, jak my żyjemy, jak, jaki mamy poziom stresu, właśnie w jakich relacjach funkcjonujemy, to słuchajcie, jest jedna z takich moim zdaniem ważniejszych rzeczy, od których trzeba zacząć, bo e, zmieniamy powiedzmy dietę, idziemy do dietetyka, ale ta relacja właśnie nie jest e, taka, jakbyśmy chcieli. Stresuje nas ta zmiana stylu życia, jakby też w, w domu rodzina na przykład nie rozumie, czemu my musieliśmy pewne zmiany wprowadzić, to też nasila ten stres i później pojawiają się te problemy jednak na tle nerwowym, stresowym. No i właśnie, i, i to jest takie błędne koło, prawda? Chcemy pozbyć się dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego, a potem się okazuje, że ten stres mimo wszystko jednak cały czas jest i nasila te objawy, więc tak kręcimy się w kółko.
Tak jest. I ten, i ten stres właśnie często jest nieuświadamiany, on może być wielo, wieloczynnikowy, wielopoziomowy, tak więc identyfikacja, w ogóle uświadomienie sobie, że ten stres jest obecny w naszym życiu, jest bardzo ważne.
Mhm.
No i później poszukiwanie źródła tego stresu. No i oczywiście wszelkie małe kroki, które będą powodowały, że nawet jeżeli ten stres będzie, ale będziemy powin-, po-, po-, potrafili rozładować ten stres, czy regenerować się w odpowiednim momencie, bardzo, bardzo pomaga. Bardzo dobrze działają różnego rodzaju grupy wsparcia, na przykład jeżeli mamy kilka osób, z którymi, z które, które mają podobne dolegliwości, które możemy już się wygadać, bo często na przykład rodzina nie rozumie, że mamy takie problemy, albo lekarze często ignorują objawy pacjentów, bo lekarze są skoncentrowani głównie, żeby zapobiegać nowotworom, żeby dbać o prawidłowe ciśnienie tętnicze krwi, a jak ktoś ma wzdęcia, no to jest taki objaw mało groźny, tak?
Mhm.
To na to się nie umiera.
No właśnie, no właśnie, dlatego my też jako fundacja prowadzimy grupy wsparcia i, i zresztą widzicie, że wygadanie się właśnie przed osobami z podobnymi problemami zawsze jest pomocne i, i skuteczne. Dlatego no, cieszymy się, że to wszystko tak funkcjonuje i faktycznie możemy dzięki temu działać i pomagać. Jeszcze na koniec właśnie ostatnie pytanie. Czy który konkretnie preparat właśnie Sanprobi tutaj przy tych dolegliwościach byłby ok? Bo wcześniej rozmawiałam z doktor Karoliną Skonieczną-Żydecką, faktycznie, że barier tutaj pomagał w tej w przywróceniu tej, tej bariery jelitowej, natomiast w przypadku właśnie tych wzdęć, tych dolegliwości, który, który warto byłoby w takim razie w takiej sytuacji zastosować?
Mówiąc też o, o, o wskazaniach do probiotyków, oczywiście powinniśmy kierować się badaniami klinicznymi i tutaj Lactobacillus plantarum dwa dziewięć dziewięć V ma bardzo dobre badania i, i, i śmiało możemy go polecać.
Tylko który to jest konkretnie preparat?
To jest Sanprobi, Sanprobi B S, Sanprobi B S.
I B S. Mhm.
Natomiast y, musimy patrzeć też na, że, że nigdy taki zespół na przykład jelita drażliwego nie występuje w izolacji. Często te zespoły się nakładają, czyli na przykład może być insulinooporność i zespół nadwrażliwego jelita, zespół nadwrażliwego jelita i dyspepsja.
Mhm.
To, to, to nie jest takie wszystko zero-jedynkowe. Więc i tak też działa oś mózgowo-jelitowa, ona różna, na różnych piętrach działa i warto wspierać ją z dwóch stron, czyli ze strony i przewodu pokarmowego, i ze strony um, um, y, centralnego układu nerwowego. I takim preparatem jest na przykład Sanprobi Stress, który, który jest psycho, psychobiotykiem, który ma dobre badania, jeżeli chodzi o do, łagodzenie dolegliwości bólowych brzucha, ale też ma bardzo dobre badania, jeżeli chodzi o redukcję na przykład hormonów stresu, o obniżenie kortyzolu.
A no właśnie. Mhm. To jest psychobiotyk. Mhm.
Czyli pozwala obniżyć ten, ten próg taki stresowy i trochę tą jakby oś mózgowo-jelitową rozluźnić. Tak więc można albo dołączyć na przykład Sanprobi Stress do Sanprobi I B S, albo stosować je zamiennie.
No właśnie, czy można właśnie je ze sobą łączyć? Tutaj też często nasi, nasi słuchacze właśnie pytają, czy można te preparaty ze sobą łączyć? Barier z I B S, czy I B S ze stresem.
Można łączyć właśnie preparaty, ponieważ one działają w różnych miejscach osi mózgowo-jelitowej i się, i się jakby uzupełniają, suplementują.
Mhm.
Oczywiście może nierozsądne byłoby stosowanie wszystkich pięciu czy siedmiu probiotyków naraz, ale połączenie ze sobą dwóch, robienie krótkiej przerwy, potem wymiana tych probiotyków, to bardzo korzystnie działa. Sanprobi Superformula, która ma dobre, dobre badania, jeżeli chodzi właśnie o zaburzenia metaboliczne.
Mhm.
Sanprobi Barrier z kolei z takiego własnego doświadczenia jest bardzo polecany u pacjentów z, właśnie z postacią zaparciową, czyli tutaj raczej nie Sanprobi I B S, a Sanprobi Barrier. Tak więc tutaj jest duże pole do działania i można manewrować, można zmieniać, można kombinować, tak.
Moż-, mo-, można manewrować, można kombinować i, i zmieniać. Słuchajcie, powoli będziemy już tutaj naszą rozmowę kończyć, dobiegamy już do końca. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście napiszcie na czacie. Jeżeli później Wam coś przyjdzie do głowy, to również możecie nam wysyłać na maila. Myślę, że jeszcze będę mogła wtedy doktora trochę zaatakować tymi pytaniami.
Tutaj widzę jeszcze pytanie od pani Moniki, tak? Czy można stosować Sanprobi I B S przy metforminie? Oczywiście, że można, jak najbardziej. Takie badania, które się toczą, to, to oceniamy Sanprobi Barrier, jeżeli chodzi o metforminę, ale Sanprobi I B S też jak najbardziej można stosować, bo te dolegliwości wywoływane przez metforminę przypominają zespół nadwrażliwego jelita i, i właśnie ten szczep też działa korzystnie, jeżeli chodzi o hamowanie Escherichia coli.
Mhm.
Jak najbardziej.
Słuchajcie, ja jeszcze tak na koniec Wam powiem, że, że miałam przyjemność zobaczyć endoklinikę doktora Marlicza tutaj w Szczecinie. Powiem szczerze, że zrobiło na mnie to ogromne wrażenie. Na pewno zdjęcia pokażę, słuchajcie, bo, bo jest fantastyczna. Więc oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, też zachęcam, żeby tutaj skorzystać też tutaj z gabinetu doktora, który jest gastroenterologiem, więc pamiętajcie, że przy tych dolegliwościach jelitowych tutaj też wiecie dobrze, że ja mam celiakię, no i też wiem, że dużo osób z Was tutaj ma podobny temat zdrowotny, jeśli chodzi o mnie, więc słuchajcie, możecie jak najbardziej tutaj z tej wiedzy korzystać i, i, i pozwolę sobie po prostu zaprosić.
Oby, oby, oby nie trzeba było, ale oczywiście zapraszamy i, i, i będziemy starali się wspólnie tutaj rozwiązać problem, jeżeli taki będzie.
Tak. No i oczywiście o tych probiotykach też będziecie mieli wtedy możliwość porozmawiać trochę szerzej w gabinecie. Słuchajcie, ja serdecznie dziękuję panu doktorowi. Mam nadzieję, że, że czegoś się dowiedzieliście. Słuchajcie, jeszcze, dobrze, zanim zakończę, tutaj się pojawiło jedno pytanie jeszcze od pani Beaty. Brałam ostatnio Sanprobi Barrier, zaczęłam na wyjeździe, na wczasach, uważam, że bardzo mi pomógł. Czyli tak podsumowując dzisiejszą rozmowę, myślę, że to dobra informacja, bardzo dziękujemy za to. Więc ja dziękuję jeszcze raz tutaj panu doktorowi za, za tą rozmowę. Będzie ona zapisana, możecie do niej wrócić, zarówno na, na naszym fanpage'u, jak i na, będzie zamieszczona na YouTubie naszym fundacyjnym. I ja też ze swojej strony jeszcze zapraszam. Za chwilkę będę rozmawiać z profesor Ewą Stachowską, no i poruszymy już te diet, tematy diety i suplementacji w insulinooporności oraz też o tych psychobiotykach wypytam panią profesor, bo też ten temat ostatnio był przez nią poruszany i, i myślę, że tutaj ten temat też będziemy trochę wałkować i, i sprawdzać.
Ja też dziękuję za rozmowę i gratuluję działania i pręż, prężnego działania fundacji, bo takie działania są no, bardzo potrzebne i, i naprawdę gratuluję, jestem pod dużym wrażeniem. A Państwa bardzo serdecznie pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, miło mi to słyszeć.